Jest coś, do czego wam się muszę przyznać. Niestety, ale to mocno myliłem się co do Black Ops siedem. Biorę to na siebie. Wielcy, potężni krytycy otworzyli mi oczy, równocześnie pokazali mi i utwierdzili mnie w przekonaniu, że Black Ops siedem to bardzo, bardzo słaba gra, a ci wszyscy krytycy to sprzedajne kurwy. Po ukończeniu B O siedem, jak i mojego materiału na temat tejże gry, postanowiłem, że zajrzę, co branża ma do powiedzenia na temat nowej produkcji Treyarch. No i to, co zobaczyłem, to jest coś niesamowitego i wiele osób może pomyśleć, że ci krytycy to musieli dostać nieźle w łapę. I żeby nie być gołosłownym, przejdźmy sobie do Metacritic i znajdziemy tutaj sporo recenzji, które nie wiem jakim cudem są tak pozytywne. Ale po kolei. Zaczniemy z grubej rury. Mamy tutaj portal Gaming Trend, który wystawił notę sto na sto Black Ops siedem. Jak czytamy? Black Ops siedem to niesamowite osiągnięcie wszystkich zaangażowanych zespołów. Nie było jeszcze gry Call of Duty, która miałaby taki rozmach jak Black Ops siedem i oferowałoby tak rozbudowane doświadczenie społecznościowe. Każdy aspekt gry, czy to tryb zombie, tryb wieloosobowy, endgame, Dead Ops Arcade cztery, czy kampania, sprawia wrażenie stworzonego z pasją. Znakomity system rozgrywki i progresji stanowią o sile tego tytułu. Będę grał w B O siedem jeszcze przez bardzo długi czas. Black Ops siedem to szczytowe osiągnięcie współczesnego Call of Duty, łączące przeszłość z teraźniejszością w sposób, który jest wart wysiłku, jaki włożysz w tę grę. O. <laughs> Kolejna recenzja, tym razem od Gamers Temple, nota dziewięćdziesiąt dwa na sto. Ogólnie rzecz biorąc, Black Ops siedem jest najlepszą grą Call of Duty, w jaką grałem od kilku lat. Przechodzimy do kolejnej recenzji, tym razem jest to Windows Central. Black Ops siedem to ambitna gra, rozwijająca klasyczną formułę koda, oferująca więcej możliwości kooperacyjnej rozgrywki i wystarczającą ilość nostalgii, by utrzymać zainteresowanie. Nie wszystkie siedem filarów gry sprawdzają się ze względu na niewielką ilość zawartości w momencie premiery, ale istnieje potencjał, aby sezonowa zawartość po premierze zrekompensowała te niedociągnięcia. Następna recenzja jest od Digital Champs. Wystawili oni Black Ops siedem notę dziewięćdziesiąt na sto. Black Ops siedem oferuje jedne z najmocniejszych dodatków startowych w historii serii Call of Duty od lat. A co najlepsze, można grać ze znajomymi, a wszystko, co robisz, wlicza się do ogólnego postępu. Co jednak ważniejsze, znakomite mapy i wciągający tryb endgame oferują mnóstwo możliwości grania w koda. Połączenie najlepszych w swojej klasie strzelanek z każdym z tych trybów sprawia, że każdy filar Black Ops siedem jest satysfakcjonujący, ekscytujący i wymagający. To może być najtrudniejsza część koda, od której trudno się oderwać. Przejdźmy do kolejnej recenzji, tym razem jest to Hardcore Gamer i nota, jaką wystawiono Black Ops siedem, to dziewięćdziesiąt na sto. Wow! Co ma do powiedzenia hardkorowy gracz? Black Ops siedem nie powinno się udać. Rok po kontrowersyjnym Black Ops sześć, sześciu latach tłumionego niezadowolenia z irytującego systemu matchmakingu i latach coraz bardziej odrażającej monetyzacji, Black Ops siedem miał przed sobą ogromne wyzwanie. Pomimo tego wszystkiego Black Ops siedem nie tylko działa, ale znacznie przewyższa ostatnie odsłony koda. Skupienie Treyarch na udoskonaleniu mechaniki Black Ops sześć, wycofaniu wielu kontrowersyjnych systemów serii z lat ubiegłych i stworzeniu atrakcyjnych przestrzeni do zabawy przyniosło efekty. Kampania jest mieszanką elementów, ze względu na słabą fabułę i fatalne misje na Avalonie, mocne momenty postaci i genialny tryb endgame to rekompensują. Tryb wieloosobowy startuje w najlepszym stanie od lat dzięki poprawkom ruchu, które kładą większy nacisk na umiejętności strzelania niż na ślizganie się, otwartemu dobieraniu graczy i najlepszemu zestawowi map startowych od lat. Tryb zombie również zyskuje na popularności dzięki genialnym Ashes of the Damned i Dead Ops Arcade cztery. Black Ops siedem nie łamie schematu ani nie wprowadza znaczących zmian do formuły, ale udoskonala obecną formułę, tworząc najlepsze doświadczenie startowe w historii Call of Duty od lat. Black Ops siedem to zwycięstwo, na które czekała seria. Uf, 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 panie kolego, tutaj licznik wazelinki to przekroczył wszelkie możliwe skale, które są na świecie, w kosmosie i w naszym wszechświecie. O mój Boże, to jest taka laurka, że to jest szok. Przejdźmy sobie do kolejnej recenzji. Jest to recenzja od The Games Machine. Black Ops siedem stanowi próbę zdefiniowania na nowo historycznej formuły serii, wprowadzając bardziej spójny ekosystem oparty na zaawansowanej mobilności, współdzielonym postępie i powiązanych trybach. Nie wszystko jest jednolite, wady są różne, ale ogólny wynik jest ambitny, bogaty i żywy. Kolejna recenzja jest od I G N Italia i I G N Italia.
O Black Ops siedem pisze następującą rzecz. Największy Black Ops w historii, pełen zawartości i zabawy, ale ze słabą kampanią i kilkoma aspektami, które wymagają dopracowania. Mamy recenzję od Daily Star. Ogólnie rzecz biorąc, tegoroczny Black Ops oferuje mnóstwo rozgrywki za niewielkie pieniądze. Choć kampania jest nieco przeciętna, gra ma kilka naprawdę fajnych pomysłów i nietypowy motyw przewodni jak na grę Call of Duty. Tryb wieloosobowy jest szybki, szalony i równie dobry jak zawsze, co stanowi prawdziwy atut tej gry. Dodanie trybów mięsistych zombie i Dead Ops oznacza, że w pakiecie jest mnóstwo zabawy. Przejdźmy sobie dalej, mamy recenzję od Xbox Era. Black Ops siedem to absolutna rewelacja. Nie boi się czerpać z mnóstwa nostalgii, jednocześnie rozwijając serię w najbardziej logicznym kierunku. Treyarch czerpał inspirację z Black Ops dwa i trzy i stworzył fantastyczne Call of Duty, wypełnione po brzegi niesamowitą zawartością. Serio, stary, jako mocarny, potężny plus w recenzji podajesz mnóstwo nostalgii. I potem na koniec masz jeszcze czelność wystawić grze dziewięć na dziesięć, tak? Dobrze, przejdźmy sobie do kolejnej recenzji. Game Rant wystawił osiemdziesiąt na sto grze Black Ops siedem. Ogromna ilość zawartości, jaką oferuje Black Ops siedem, jest imponująca, nawet jeśli niektóre z nich nie spełniają oczekiwań. Kampania kooperacyjna to mieszanka różnych elementów, endgame to porażka, a gra w dużej mierze opiera się na tym, co było wcześniej. Mimo to, to kompleksowy, bogaty w funkcje pakiet, który zapewni fanom rozgrywkę aż do premiery Koda w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Black Ops siedem to oczywista gratka dla wieloletnich fanów serii, choć nie przekona do siebie żadnych hejterów. A, oczywiście trzeba powiedzieć o hejterach coś. Już nie można mieć jakiejkolwiek negatywnej opinii o czymś, bo od razu jesteś podpisywany jako hejter. Ale jeżeli myśleliście, że tylko ci a, a, dziennikarze to są takie odklejone parapety, no to was zmartwię, bo są też recenzje graczy, którzy równie mocno, a nawet i mocniej są popier... Po kolejnym przeglądnięciu tych wszystkich recenzji Zbiera mi się mocno na wymioty, także tutaj postaram się bardzo szybko zakończyć ten materiał. Oczywiście, żeby nie było, to nie są jakieś tam pojedyncze recenzje, tych pozytywnych recenzji troszkę jest, ale na szczęście ich za dużo nie ma. Zdecydowanie więcej jest tych recenzji negatywnych, co bardzo cieszy. Jednakże również niepokoi to, że nadal są krytycy i gracze, którzy uważają, że barachło takie jak Black Ops siedem to bardzo dobra gra. Oczywiście możemy powiedzieć, że część tych recenzji, zdecydowanie tych recenzji od graczy to są kupione recenzje, jakieś tam boty i tak dalej i tak dalej. Oczywiście z tym można się zgodzić. Natomiast jeżeli chodzi o naszych <laughs> hehe, dziennikarzy, to tutaj śmiało można wysnuć tezę, że ktoś dostał w łapę. No bo bądźmy sobą szczerzy, nikt, kto ma kręgosłup moralny, ma odrobinę człowieczeństwa, nie dałby takiej wysokiej oceny takiej kupie gówna. To jest wręcz niemożliwe. Także nie chcę ponownie być tym gościem, ale uważam, że tutaj zostało posmarowane i to momentami chyba dosyć grubo. Jeżeli chodzi o krytyków, to tutaj jest dosyć ciekawa sprawa. Negatywnych ocen jest bardzo mało. Pozytywnych i tych takich fifty fifty jest o wiele, wiele więcej. Także coś tutaj jest na rzeczy, ale mi to zwisa i powiewa. Tak czy inaczej, jak dla mnie Black Ops siedem to jest absolutne gówno i tego zdania będę się trzymać. I w tym materiale to by było na tyle. Jak zwykle, dzięki serdeczne za obejrzenie tego też materiału. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę, jeżeli nie, zostawcie kciuka w dół. Dajcie znać w komentarzu pod filmem, co wy sądzicie o tych bardzo, bardzo pozytywnych recenzjach. Komentarze jak zwykle są dla was. Tymczasem ja się z wami żegnam i życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się. Peace out.